Szczęść Boże. Drodzy bracia i siostry, chciałem wam zaprezentować kolejny wykład księdza Piotra Glasa, który odblokowany i którym będziecie mogli zaraz usłyszeć, dotyczy, co ciekawe, składania donosów, które pogrążyły, w cudzysłowie, niejednego świętego, bo przecież tak zwani zatroskani ludzie, którzy składają te donosy na ludzi, za życia świętych, tym się jakby trudnią i z tego czerpią jakąś nadzwyczajną radość, żeby utrudniać życie ludziom, którzy po prostu wykonują dobrze swoją posługę kapłańską, a którym nie odpowiada właśnie to, że dobrze ją wykonują. Z jednej strony jest to wielka radość dla tych ludzi, którzy są w związku z tymi donosami prześladowani, bo przecież tak samo prześladowany był i Jezus i sam zresztą powiedział o tym, że jeżeli mnie prześladowali, to i was prześladować będą. Więc jest to swego rodzaju wyznacznik prawdy i tego, że jeżeli ktoś jest prześladowany w Kościele, to najwyraźniej, <laughs> dziwnie to może brzmi, ale najwyraźniej robi dobrą robotę, bo ludzi, którzy robią złą robotę, w zasadzie się nie prześladuje. Co prawda wychodzą z ich udziałem później jakieś skandale, takie czy inne, ale te skandale są szybko uciszane, oni są przenoszeni, tacy ludzie. A jeżeli chodzi o celebrytów albo osoby znane, to w ogóle najczęściej przecież nie wychodzą, a jeżeli już nawet wychodzą, jak w przypadku pana na przykład Romana Polańskiego, to po latach celebryci go przecież wręcz bronią, że już odpokutował za swoje winy, że to w zasadzie po co do tego wracać i tak dalej. Natomiast w przypadku księży, no oczywiście w przypadku każdego człowieka, ale na przykład w przypadku księży to już celebryci nie są tacy skorzy do tego, żeby w ten sam sposób ich bronić. Ja nie mówię o tym oczywiście, żeby bronić ludzi, którzy dopuszczają się takich czy innych przestępstw, a wręcz jestem za tym, żeby ścigać niezależnie od stanu, w którym taki człowiek się znajduje. Natomiast wskazuję na pewną dysproporcję, która jest, jak myślę, dosyć łatwo zauważalna.
Właśnie w tym zakresie. Oczywiście też zgadzam się z tym, że osoby duchowne, które dopuszczają się przestępstw, powinny być jeszcze bardziej piętnowane od osób świeckich. Natomiast nie ulega wątpliwości, że osoby świeckie o poglądach zbliżonych do poglądów właśnie tych, którzy ich później bronią, są wybielane niejako przez te właśnie osoby i w zasadzie albo się nie mówi o ich przestępstwach, albo się je właśnie wybiela, że no w zasadzie kiedyś coś tam zrobił, ale nie wracajmy do tego, nie mówmy o tym. To jest podłość, żeby wyciągać po tylu latach takie rzeczy. Natomiast w tych słowach, które zaraz usłyszycie księdza Piotra Glasa i właśnie w stosunku do donosów, przebija się taka prawda właśnie z tego, że ludzie, którzy chcą zaszkodzić już ludziom, na których no nie ma siły po ludzku rzecz biorąc, no to wymyślają właśnie takie czy inne donosy, które w zasadzie mają tych ludzi skompromitować, usunąć ich z przestrzeni publicznej, żeby nie głosili rzeczy prawdziwych, no i w związku z tym, żeby wiara jeszcze bardziej upadała. Także, bo oczywiście oczywistym jest, <laughs> że jeżeli uderza się w pasterza, no to owce się rozpierzchają, tak jak uderzyli w Chrystusa podczas jego pojmania, no to wszyscy w zasadzie uczniowie poza Janem uciekli ze strachu. No też, co ciekawe, Jan przecież też wykazał się brakiem wiary w tym zakresie, że przecież czytamy w Piśmie Świętym, że Jan, kiedy wszedł dopiero do pustego grobu, czyli na trzeci dzień po śmierci Jezusa, mimo tego, że stał przecież pod jego krzyżem, i to jest w Ewangelii Jana, co ciekawe właśnie, mówi, że ów uczeń wszedł i uwierzył. Czyli co do tej pory by wyglądało, że mimo tego, że był umiłowanym uczniem Jezusa, nie wierzył. I to wskazuje właśnie na to, jacy my jesteśmy jako ludzie. No po prostu jesteśmy słabi, ułomni. Ale Jezus to wszystko doskonale przecież wie. I wie też to, że ludzie, którzy donoszą na tych świętych kapłanów i inne osoby, które robią bardzo dobrą pracę, to po prostu Wie, jaki jest stan ich ducha. I zgodnie z tym, co napisała święta Faustyna Kowalska w swoim dzienniczku, takie osoby mają większy przystęp do miłosierdzia Jezusa niż ci tak zwani święci. Dlatego warto modlić się właśnie za nich, żeby ta miłość Boga ich ogarnęła i żeby się nawrócili. A teraz zapraszam Was do wysłuchania tych słów właśnie bardzo ważnych i istotnych i dzielenia się nimi, bo wielu z nas niestety ma taką tendencję do tego, żeby kogoś fałszywie oskarżać. A jak wiadomo, jedno z przykazań mówi o tym właśnie, żeby fałszywie nie zeznawać na bliźniego. To tyle tytułem wstępu. Serdecznie Was zachęcam do wysłuchania całości.
Będą to prawdziwi apostołowie czasów ostatecznych, których Pan zastępów da słowo, moc działania cudów, odnoszenia świętych zwycięstw nad jego nieprzyjaciółmi. I teraz jest ciekawe. Będą spoczywać bez złota i srebra. Czy nie polegamy? Nie bierzcie ciosów, nie bierzcie nic. Jezus to powiedział. Bez złota i srebra, bez zabezpieczeń. Co ważniejsze, bez troski pośród ludzi i licznych duchownych. Inni będą sobie budować twierdze, będą sobie budować swoje komnaty. Ich to nie będzie nic wzruszać. A jednak będą mieli srebrzące skrzydła gołębicy, by z czystą intencją chwały Bożej i zbawienia dusz udawać się wszędzie, dokąd Duch Święty ich zawoła. A wszędzie, gdzie głosić będą Słowo Boże, pozostawią po sobie tylko złoto miłości, będąc doskonałym wypełnieniem prawa. Wiemy wreszcie, że będą to prawdziwi uczniowie Jezusa Chrystusa, idący śladami Jego ubóstwa, pokory, wzgardy dla świata i miłości drugiego człowieka. Będą nauczali, jak iść wąską drogą do Boga w świetle czystej prawdy. Oj, to będzie boleć. Dzisiaj wszyscy jesteśmy zbawieni, wszyscy idziemy. To, co mówimy, to są dopiero herezje, to jest dopiero kłamstwo i przekręt szatana, głoszony przez wielu.
To jest według Ewangelii. Ale powiedz, że tak nie jest, to od razu na ciebie rzucają, donoszą. Kiedy widziałem kiedyś taki fajny mem, jak stał ojciec Maksymilian Kolbe z jakimś listem i wkoło niego jacyś współbracia. I było tak podpisane. Znowu do nas, mówi tak Maksymilian, znowu napisali do nas donos. To znaczy, że wszystko dobrze robimy. Mówi, nie? Mi się to bardzo podobało. Według Ewangelii, a nie według świata, zasad świata, bez względu na osobę, nie oszczędzając nikogo, bez obawy przed kimkolwiek ze śmiertelnych, bez obawy. To jest ten strach. Boję się, co sobie pomyśli książę, co pomyśli sobie ten, co pomyśli sobie tamten, co mi może zrobić? Co mi może zrobić? No nawet jak zabije moje ciało, no co więcej może mi zrobić? No nic nie może, przecież to jest Ewangelia. Nic więcej nie może zrobić. Bez obawy przed kimkolwiek ze śmiertelnych, choćby najpotężniejszym. Będą ci grozić, będą ci mówić, będą ci, że to już jest twój ostatni czas. W ustach będą mieli obosieczny miecz Słowa Bożego, na ramionach nieść będą zakrwawiony proporzec krzyża, w prawej ręce krucyfiks, w lewej różaniec. Czy ten tekst, ja tego czytam, ale to sobie wejdźcie w niego, to sobie rozważcie, to jest kopalnia. Z czym ci ludzie będą szli? Do was to mówię, z czym macie iść? Nie z tej strony laptop, z tej strony rzutnik, z tej strony książki, z tej strony kwity. Idziemy wyposażeni, jedziemy swoim tam minibusem na rekolekcję. Tutaj wziąć <laughs> swoją tamteczkę i wyjść, i mówić to, jak to powiedział ksiądz Dominik, z baniaka. Czyli ten tekst musicie sobie wziąć na modlitwę. Takimi oto będą owi wielcy mężowie, którzy pojawią się, a których Maryja ukształtuje i wyposaży w rozkaz Najwyższego, by królestwo Jego rozprzestrzeniali nad krainą bezbożnych bałwochwalców. Boże, przebacz mi, Mahometan. No, to nie jest politycznie korekt dzisiaj, ale co zrobić? Kiedy się to stanie, jednemu Bogu jest to wiadome. My modlimy się, stanie się to w tym momencie, kiedy Bóg da. Moi drodzy, tutaj przeskoczę trochę, bo tutaj jest o prawdziwym nabożeństwie, jakie jest, jakie jest stałe, o co w tym wszystkim chodzi. Nie chodzi tylko o praktyki religijne, ale równocześnie tu jest jedno takie zdanie. Prawdziwy czciciel Maryi nie służy tej dostojnej królowej dla jakiejś korzyści lub zysku, ani dla własnego dobra doczesnego lub wiecznego. Nie własnego, bo ja chcę być zbawiony.
czy duchowego, cielesnego pocieszenia, lecz jedynie dlatego, że warto jej służyć, a przez nią Bogu. Nie kocha Maryi dlatego, że ona wyświadczyła mu dobrodziejstwa lub się od niej dóbr jakichś spodziewa, jakichś łask, ale dlatego, że jest godna miłości. To jest zdanie, które trzeba... Ja to wszystko robię nie dlatego, bo Maryja będzie mnie kochać, albo jeszcze będę gdzieś tam u niej preferowany, albo dlatego, bo ją kocham. I to jest kropka. Wszystko, bo jest godna miłości. Ludzie jeżdżą po różnych, skończy się forum takie, czy ktoś wie, gdzie jest następny, bo trzeba się przemieścić, trzeba znowu coś nałykać się duchowej strawy, może mnie tam coś uleczą, może przyjadą inni, może przecież do takiego psychopatii jakiejś dochodzi. Bo wiem, takie wesołe autobusy, prawda, jak nie z Gdańska do Warszawy, jak z Warszawy do Szczecina, gdzie kto przyjedzie na ten stadion, na tamtą halę. To jest przecież nienormalne. Czy wy chcecie jechać jeszcze na jakieś forum po tym forum? Czy jeszcze chcecie coś szukać? Właśnie, do domu i do przodu, nie? Już nie ma co szukać. Jeżeli chcesz następny jechać na jakieś uzdrowienia, na jakieś następne, ja nie mówię, że nie gromadzić się, że nie być ze wspólnocie, bo to potrzebujemy. Ale jeżeli twoją intencją jest, że teraz może przyjedzie jakiś ktoś i rzeczywiście nałoży mi ręce i rzeczywiście pomodli, a nie powie, nie mam czasu. I tam może znajdę dla kogoś uzdrowienie albo jakieś wyjaśnienie. Pamiętaj, szukamy siebie, to nie czarujmy siebie. Tu już więcej nic nie trzeba. Powiem wam szczerze, po tym forum ja już bym nigdzie nie pojechał. To jest naprawdę niesamowite. Tu otrzymaliśmy wszystko, co możemy otrzymać. Włącznie z podręcznikiem, który mówi, bierz i weź to w życie. Więcej już ci nic w życiu nie potrzeba. Ona o wszystko się zatoczy. Ale ta intencja musi być naprawdę z miłości do Maryi, a nie z jakichś swoich poszukiwań, które się mogą nigdy w twoim życiu nie skończyć. Święty Ludwik de Montfort mówił bardzo wyraźnie: przewiduję, ile drapieżnych zwierząt porwie się w istnym szale, by szatańskimi swymi zębami rozedrzeć to pismo lub przynajmniej ukryć je w ciemnościach w jakiejś skrzyni. To się spełniło.